Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Piłkarze Strażaka Słupia doznali dotkliwej porażki 0-6 w ostatnim meczu ligowym w Grębaninie. Zespół trenera Daniela Szynklarza spisuje się dosyć w kratkę w tegorocznych rozgrywkach wielkopolskiej okręgówki.
Sportowy eter.
No tak, przytrafiły nam się tam dwa słabsze mecze. Przegraliśmy szczególnie w Baryczy. Bardzo słaby mecz, ale akurat to był taki wypadek przy pracy. Chłopaki potrafią grać piłkę, także udowodnili to w kilku meczach. No, przegraliśmy też w Jarocinie, ale wiadomo, że to są rezerwy trzeciej ligi, także tam było naprawdę ciężko. Chociaż chłopaki też muszę zaznaczyć, że zagrali tam dobry mecz, no ale nie ustrzegliśmy się kilku błędów i przegraliśmy ten mecz, także chłopaki naprawdę jako drużyna potrafią grać piłkę, a to, że się mecze wygrywa, przegrywa, no taka jest piłka.
Do końca sezonu, jeśli oczywiście pandemia pozwoli, no to pozostało kilka spotkań, w których na pewno ugracie punkty, bo rywale jakby z niżej notowanych półek, tak?
Prawdę mówiąc, nie patrzę na to, bo tak jak powiedziałem przed chwilą, potrafimy przegrać w Baryczy po bardzo słabym meczu i ze słabym przeciwnikiem, nie ma co się oszukiwać, gdzie też przegrywamy w rezerwach Jaroty z dobrym przeciwnikiem, ale po dobrym meczu, także nie patrzę na to, z kim gram. Generalnie patrzę tylko na swoją drużynę, chcemy zagrać dobre spotkania. Jak będziemy grali dobre spotkania, to wierzę w to, że będziemy punktować. No i to będzie odzwierciedleniem później w tabeli.
Pelikan Grabów, te rezerwy Jarocina, Jaroty Witaszyce, no i Białożył Koźmin też zapukał do czołówki, GKS Grębanin. Która z tych drużyn, myślisz, zafiniszuje jako mistrz?
Ciężko powiedzieć, są cztery drużyny, chociaż nie wiem jeszcze, co Grabów gra, będę grał w następnej kolejce z nimi. Patrząc jako całość, to myślę, że tu jednak Witaszyce będą brylowały. Do tego dołączy na pewno Grębanin, no i Koźmin. Gdzieś tam się będzie bił, ale myślę, że to jednak nie dla nich. Także ja bym tutaj upatrywał bardzo Witaszyce, przede wszystkim Witaszyce i Grębanin. A jak wyjdzie, to też liga zweryfikuje.
Dla Strażaka bez żadnych wpadek to piąte, szóste miejsce jest całkiem realne.
No jak najbardziej i liczę na to, ale tak jak powiedziałem też wcześniej, no te mecze słabe będą się gdzieś tam przytrafiać i przede wszystkim koncentruję się na tym, żeby te spotkania były dobre w naszym wykonaniu, a co pokaże tabela, co przyniesie, to jest sprawa dla mnie taka troszeczkę drugorzędna.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.